Witajcie w dzisiejszym odcinku na szybką wycieczkę za granicę. Skoczymy sobie naprawdę pięknym, bardzo atrakcyjnym, kompaktowym sedanem. Co to takiego? Przed Wami Alfa Romeo Giulia Veloce, rocznik 2019. No co wy na to? Ten samochód powinien trafić w petrolheadowe gusta. Pod maską mamy tutaj benzynową jednostkę 2.0 Turbo, która generuje 280 koni mechanicznych oraz 400 Nm. Silnik ten skonfigurowany jest z napędem na wszystkie koła oraz automatyczną ośmiobiegową skrzynią biegów. Jeśli chodzi o osiągi, producent deklaruje, że ten samochód pierwszą setkę osiąga w 5,2 sekundy. Co? Raceboxik? No nie chciałem bardziej męczyć tego samochodu. 5,2 do setki jest tutaj jak najbardziej osiągalny. No ja się do tego wyniku zbliżyłem. A prędkość maksymalna to podobno 240 km na godzinę. I dzisiaj właśnie jestem tutaj, by to sprawdzić i zweryfikować przede wszystkim. To co, palimy maszynę, nie? Proszę bardzo, elegancko. Kultura, dwulitrowa uturbiona benzynowa jednostka. Soundcheck. Chodzi sobie ten silniczek po prostu cichutko, tak normalnie, taka normalna benzynowa jednostka. Nie ma tutaj jakiegoś głośnego wydechu, niezależnie w jakim trybie tutaj ustawimy samochód. No soundcheck możecie sobie zobaczyć podczas prezentacji tego samochodu, która już jest na kanale. No my tutaj skupimy się na próbie autostradowej. Kasujemy zużycie paliwa. D. Joysticzek jak w BMW. No i dobra. Shit nagrywa. Tutaj jeszcze puścimy kołującego Nissana Primerę. I co tam na przejściu granicznym w Kołbaskowie? No, dzieje się dzisiaj, dzieje. CLK, na pewno będzie fajna próba. O, 2.0 kompresor, ale mnie prosicie o jakiegoś Mercedesa z kompresorem takiego, z takim mniejszym silnikiem. No, mam nadzieję, że kiedyś się pojawi na kanale. Ruszamy. Alfa jest dość sztywno zestrojona, może to nie jest jakaś taka decha, czy tam taczka, ale jest raczej sztywno. No ale krótkie te pierwsze biegi. Ale sporo nam one tutaj pomagają przy przyspieszeniu od zera, przy niższych po prostu prędkościach. No bo to jest w sumie, one są istotne. No tutaj zwalniamy, bo ograniczenie prędkości. No przyznam szczerze, że zużycie paliwa, tutaj ekonomizer jest do 15 litrów.
Tak optymistycznie nawet, jeśli chodzi o próby autostradowe. Nie wiem, czy zejdziemy niżej, skoro nawet 2.0 TDI takie pali 13-14 litrów podczas próby autostradowej. Takiej solidnej próby autostradowej. No dobra, przejście graniczne w Kołbaskowie, które mijamy. Boczny wiatr. Taki nawet znaczny, trzeba przyznać. Raceboxik. No tutaj interesuje mnie, jakie 100-200 zrobimy tym samochodem. Myślę, że kilka razy sobie pociśniemy 100-200. No zobaczymy. To niemiecka strona. Ostatni rzut oka na GoPro. Nie ma tam zaufania nigdy. No i ciśniemy. Klimatyzacja oczywiście wyłączona. Ale tutaj trzeba przyzwyczaić się do tych manetek, bo są naprawdę duże. Tutaj nie zahaczyć łapą, jak się kierunek wrzuca. No 14, 82, ale tutaj było z górki. Naprawdę pełna kultura. Naprawdę pełna kultura. W ogóle ja się dziwię, że Alfa Romeo nie mają jakichś takich imponujących, nie mają wyników imponujących, jeśli chodzi o sprzedaż, a są to przecież naprawdę takie fajne samochody, nawet jeśli chodzi o jakość. Poważnie, naprawdę pięknie tutaj się jedzie, pięknie ten samochód wygląda, piękna jest jazda, świetne jest wykonanie tego auta przede wszystkim. Tak jak mówiłem w prezentacji, jest to takie włoskie BMW 3. Tutaj mamy lekkie wyprzedzanko. Dobra, tutaj sobie luźny Rysio ciśnie. Jeśli chodzi o wyciszenie, ja uważam, że jest tutaj ciszej niż w moim Passacie i to tak wyraźnie ciszej jakoś. W ogóle super pozycja za kierownicą. Tutaj nie cisnę do dechy. Żebyście tam nie panikowali, że coś za wolno Alfa idzie. Nie, są wyprzedzania, no to ja tutaj nie ma sensu po prostu cisnąć. No tutaj sobie depnę. Kurczę, jest taka wyrazistość, hashtag. No, 280 koni, no tutaj nie ma łachy, żeby tak te 200 km, do tych 200 km sobie dobić. 100 km na godzinę, rzecz jasna. Boczny wiatr tutaj troszeczkę nam nie pomaga. Też to jest zawsze trochę opór.
Proszę bardzo. No i co? Mamy tu limiter chyba. No. 241 według prędkościomierza, 238 według GPS-u, także przekłamanie jest małe. Szkoda, że mamy limiter. Alfka by tutaj troszeczkę chciała się mocniej zabawić. No, musimy uważać tutaj na ten czuły układ kierowniczy. Dosłownie delikatnie sobie tą kierownicą operować. No, niestety, ekonomizer tutaj przydaje się raczej przy takiej normalnej jeździe, a nie przy próbie autostradowej. Dobra. Tutaj lekko pod górkę i zaraz będzie lekko z górki. Tak, równo mniej więcej myślę. No 15,83 i był niewielki spad tak ogólnie. Także te 20,5, 21 sekund do 200 mamy tutaj. No. I ponownie. Tutaj w sumie już możemy sobie zwalniać. To zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Jest to Cuore Sportivo. Ja to przynajmniej czuję. Teraz zrobimy sobie soundcheck jeszcze. Nie, no bardzo ładnie się ta Alfa odpycha. Bardzo ładnie. Wiadomo, nie jest to wersja Quadrifolio, ale taka bardziej cywilna, która już naprawdę jest dynamiczna. Dwójeczka. Normalny dźwięk silnika. To jest, myślę, taki dźwięk, by sobie śmigać po prostu tym autem na daily. No trzeba byłoby tutaj chyba usunąć jakiś tam rezonatorek, czy tam tłumik środkowy, czy coś takiego. Skrzynia biegów naprawdę super tutaj chodzi. Jak przyhamujemy auto, lekko jest nadsterowne. Ale tutaj ostro wbija w biegi, jak na tych manetkach, kurczę. To takie puh, puh, takie kopki zdecydowanie czuć. Dobra. Prawe, bo zawsze może ktoś być szybszy na lewym, ale nie, tutaj my jesteśmy szybsi akurat dzisiaj.
No i tutaj jeszcze zmierzymy sobie może 100-200, albo nie, później chyba, żeby tutaj audicy nie wkurzać. Tutaj możemy sobie zmierzyć prędkości obrotowe, ósmy bieg. Dajmy na to 160 km na godzinę sobie będziemy jechać. Małe przekłamanie licznika tutaj jest. To jest 2584, 140, ósmy bieg, 2200 gdzieś 62 i 120. Niskie prędkości obrotowe są, ale też ośmiobiegowa długa skrzynia. 120, niecałe 2000 obrotów, tak 1892. I tutaj chyba zaraz będzie czas zmierzyć 100-200 ponownie. No i dobra. Ale śliczny jest ten kokpit, naprawdę taki, kurczę, rasowy nawet. A tutaj pod górę trochę. No i 16-20, ale tutaj końcowa była pod górkę niestety. Ale wgląd mniej więcej macie. No jeszcze tutaj się omyłkowo oczywiście napędziliśmy. Ale możemy zwolnić, no. Próba jest kompletna, udana, poprawna i pozytywna. Mam nadzieję, że wam się ona niesamowicie podobała, jak i ten samochód. Naprawdę nie spodziewałem się przede wszystkim, że Giulia będzie aż na takim wysokim poziomie stała z jakością. Auto super się odpycha, naprawdę przyjemnie się nim jeździ. No ma ten samochód charakter, są w tym samochodzie emocje. Jest on po prostu bardzo fajny i myślę, że to by było na tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie trzymajcie się.